Zbliża się sylwestrowa noc, a wraz z nią zagrożenie fajerwerkami. Zazwyczaj są pięknym zwieńczeniem mijającego roku, jednak często zabawa środkami pirotechnicznymi kończy się poparzeniami lub nawet utratą kończyn.
Bezpieczeństwo całe zaczyna się już od momentu sprzedaży detalicznej. Te punkty, które prowadzą sprzedaż tego typu materiałów pirotechnicznych, ogni sztucznych, powinny mieć stosowne pozwolenie w tym zakresie. Takie punkty handlowe powinny być doposażone w gaśnicę przeznaczoną do ewentualnego ugaszenia pożaru. Oczywiście bezpieczeństwo tutaj jest jak najbardziej konieczne. W zakresie użytkowania materiałów pirotechnicznych to pierwszą rzeczą to jest to, że nie powinny użytkować je osoby niepełnoletnie, czyli osoby tylko dorosłe obsługują materiały pirotechniczne, a dzieci mogą uczestniczyć w tych zabawach tylko i wyłącznie jako osoby towarzyszące. Przed rozpoczęciem odpalania zapoznajmy się z instrukcją. Każde takie, każdy taki materiał, każda taka petarda powinna być do, wyposażona w instrukcję w języku polskim. Tam zapoznajmy się z, z podstawowymi warunkami bezpieczeństwa określonymi przez producenta czy dystrybutora. Dobierzmy odpowiednio miejsce do opuszczania tego typu materiałów, aby w pobliżu nie znajdowały się żadne materiały ani palne, ani łatwopalne, żeby przyczyną wtórną nie, nie był pożar innych materiałów. No i pamiętajmy, że dobrze by było takie miejsce doposażyć, choćby nawet w przenośną gaśnicę, którą mamy w każdym samochodzie, więc na czas puszczania ogni sztucznych, petard, żebyśmy mieli ją pod ręką, jeżeli by cokolwiek się działo, żebyśmy mogli szybko i skutecznie zadziałać. Ważna rzecz jest również taka, że tego typu materiały odpalamy na wolnej przestrzeni, nie w budynku, nie w pomieszczeniu, dlatego że zdajemy sobie sprawę z zagrożenia, jakie niesie za sobą niewłaściwe i nieprofesjonalne obsługiwanie tego typu materiałów.
Do przykrych wypadków prowadzi też niewłaściwe zachowanie, takie jak popisywanie się, straszenie innych petardami czy rzucanie ich pod nogi imprezowiczów. Zabawy z fajerwerkami nie należy więc łączyć z brawurą, a także alkoholem czy innymi używkami. Skecze i piosenki kabaretu starszych panów. Tak będzie wyglądało rozpoczęcie sylwestrowego wieczoru w Teatrze Solskiego w Tarnowie. Będzie to przedstawienie wyreżyserowane przez Łukasza Fijała. Na scenie zobaczymy Matyldę Baczyńską, Ewę Sąsiadek, Ireneusza Pastuszaka, a także Kamila Urbana i Piotra Niedojadło. Opowiadać będą o uczuciach i upływającym czasie. Scenariusz spektaklu składa się z dwudziestu dwóch piosenek i dziesięciu scen dialogowych z repertuaru kabaretu starszych panów. Dwa spektakle zaplanowane zostały o siedemnastej i dwudziestej. Po zakończeniu drugiego spektaklu będzie także symboliczna lampka szampana.
Bardzo dobrze zapowiada się dwa tysiące siedemnasty rok dla dziewczęcego chóru katedralnego Puellae Orantes. Podczas ostatniego pobytu w Hiszpanii i koncertu w katedrze w Barcelonie zespół został zauważony przez agencję Music Masters Management, która zaprosiła chór do współpracy.
Cały projekt będzie projektem międzynarodowym. Pierwszy koncert odbędzie się w Polsce z polską orkiestrą, którą myśmy mieli zaproponować. Koncert odbędzie się pierwszego bądź drugiego kwietnia. Natomiast dyrygentem będzie osoba zaproponowana przez agencję. Prawdopodobnie będzie to europejski dyrygent. Następnie tydzień później wylatujemy do, do Hiszpanii i tam odbędą się dwa koncerty z Orkiestrą Filharmonii Iberyjskiej pod dyrekcją już dyrygenta, który dyrygował tutaj w Polsce. Ogromnie cieszymy się, gdyż udało nam się też przekonać dyrektora do polskich kompozycji. Więc druga część koncertu to będą utwory skomponowane dla Puellae Orantes przez polskich kompozytorów. Będą to trzy utwory jubileuszowe, które zostały skomponowane na dwudziesto-, dwudziestopięciolecie i trzydziestolecie naszej działalności artystycznej. Natomiast pierwsza część koncertu to będzie repertuar zaproponowany przez agencję i to będą większe formy, prawdopodobnie to będą trzy msze.
Chór zaplanował także cykl koncertów z okazji trzydziestej rocznicy pobytu w Tarnowie papieża Jana Pawła drugiego.